Witam Cię, Arku, po raz kolejny w naszych wieczornych rozmowach. Witamy wszystkich naszych słuchaczy.
Cześć, cześć Arturze, witam serdecznie.
Mam nadzieję, że dzisiaj będzie bez atrakcji, a powiem Ci szczerze, że <clears throat> jest to dosyć ciekawy temat, który dzisiaj mielibyśmy poruszyć, bo chodzi mi o UFO w Bieszczadach. Ja Ci powiem coś takiego, że ja akurat Bieszczady bardzo lubię, zresztą chyba nie ma kogoś, kto nie lubi Bieszczad.
Dokładnie.
Ale ja akurat masę dzieciństwa w Bieszczadach spędziłem, te wszystkie Ustrzyki Dolne, Górne, te sprawy, Wetliny i tak dalej, to przechodziłem na pieszo i to były moje pierwsze odznaki turystyczne. Nie ukrywam, że Bieszczady w ogóle kryją w sobie taką jakby tajemnicę, tak bym to powiedział, nie? Bo one są na swój sposób są chyba tajemnicze, przyznasz to, nie?
No tak. Oczywiście, pewnie, że tak. No, ja na przykład no tutaj nie tylko pod kątem UFO, wiesz, lubię Bieszczady, bo tak, nie wiem, czy tam śledzisz mojego Facebooka, też tam publikuję różne zdjęcia, materiały na temat Bieszczadów, także no, mimo że bardzo lubię też inne góry, a jednak Bieszczady są dla mnie strasznie bliskie i no pałam jakąś taką właśnie do nich taką sympatią, takim wielkim sentymentem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimo że nie jeździłem tak jak ty to właśnie wcześniej wspominałeś od dziecka, bo ja Bieszczady zacząłem dość późno jeździć, tak intensywnie. Bardziej tutaj, no kilka lat do tyłu bym tak ujął tutaj. No owszem, wcześniej też bywałem w Bieszczadach jako dziecko, jako młody chłopak ze szkoły, no ale takie intensywne gdzieś tam chodzenia, czy na przykład fotografowanie wschodów czy zachodów, też z kolegą żeśmy jeździli, no i to same poznawanie też tego terenu, no na szlakach, na przykład spotkanie niedźwiedzia też było wielkim, wielkim wow, prawda, no ale generalnie no też temat Bieszczadów jest związany z moją też pasją ufologiczną, tutaj też w mojej pierwszej książce UFO nad Podkarpaciem, ja tam opisałem kilkanaście przypadków właśnie tych spotkań z tymi tajemniczymi obiektami, które mieli nad Bieszczadami i tutaj jest taka ciekawostka, ponieważ jak wstąpiłem do ruchu ufologicznego w Polsce w latach 90., to był 96 rok, no wtedy pan Rzepecki, Leśniakiewicz czy pan Piechota, to była ówczesna elita ufologii, prawda, w Polsce.
Mhm. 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 Mhm.
Oni no mieli bardzo wiele spotkań wtedy tych obiektów, ale temat na przykład tej południowo-wschodniej Polski był kompletną taką białą plamą na mapach tej ufologicznych.
Mhm.
Dlatego ja no, odkryłem jakby ten temat, a w szczególności w późniejszym czasie temat Bieszczadów. I no tu jestem też z tego bardzo zadowolony, bo nie przyszło mi to łatwo, ale jakoś tam pomału ten temat ruszył i gdzieś ci ludzie, mimo że nie było tak wtedy takiego zasięgu internetu, jak obecnie mamy, to jednak więcej otrzymywałem w tamtych czasach zgłoszeń niż obecnie. Też taka duża ciekawostka, można powiedzieć.
Mhm. Mhm. A właśnie chodzi mi o to, żebyśmy dzisiaj przybliżyli, albo żebyś ty przybliżył głównie kwestię tego tematu UFO w Bieszczadach, tych przypadków, ponieważ szczerze mówiąc, ja mam wrażenie, że to środowisko ufologiczne w Polsce, nie wiem, tam się do końca nie orientuję, ale na przykład zwróć uwagę na to, że ten kongres cały w Stanach Zjednoczonych, to on na siłę wpycha różne teorie, a to, że jacyś tam pięciometrowcy w Miami chodzą, a to coś tam, a tymczasem co się okazuje?
Mhm. Mhm.
Okazuje się, że Stany Zjednoczone są na krawędzi przykładowo wojny secesyjnej nowej, nie?
No dokładnie. No nie, ja ci powiem,
Przez kwestię Teksasu.
Mhm.
Tak, Arturze, powiem ci szczerze, że jakoś mało skupiam się na tematach właśnie z oceanu, bo ponieważ nie mogę tego dotknąć, jakby zobaczyć, prześledzić tak jak w Polsce. A tym bardziej, że wiem, że badacze amerykańscy jednak są dość mało sceptyczni i naprawdę tak jak MUFON na przykład, oni mają masę tych przypadków, tych obserwacji UFO, ale tak na przykład tam kilka tysięcy w ciągu skali roku, ale tak naprawdę jeżeli prześledzić te obserwacje, to ile tych obserwacji tak zwanych TRUFO, czyli prawdziwe UFO, ile w tej statystyce potem na końcu funkcjonuje? 10, 15, no dobre, nawet żeby było jeden, ale no taka właśnie jest u nich taka mentalność trochę dość dziwna, ale dobra, wiesz co, ja wiesz, ja nie mam tych obserwacji z Bieszczadów tak dużo, na przykład taki z innych terenów, na przykład Rzeszów czy okolice, bo stamtąd naprawdę mam bardzo, bardzo wiele, ale te obserwacje są o tyle ciekawe, że na przykład mam zdarzenia z okolic Wielkiego Jasła z 1818 roku, gdzie tutaj chyba mało kto wie, ale tym świadkiem był słynny nasz Aleksander Fredro.
Mhm. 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 O.
Ja się o tym <laughs> przez przypadek spotkałem, zbierając literaturę do mojej drugiej książki Magiczna Rzeczywistość. I tam natknąłem się na taką książkę Tajemnice Bieszczadu, która właśnie opisywała, jak pan Aleksander Fredro, prawda, sobie w 1818 roku jechał z Wetliny do chyba bodajże tam jakiejś tam miejscowości. I ta góra, która się w tamtym czasie nazywała Wisielem, z tego powodu, że tam wieszali ludzi, on się natknął na, jak jechali na koniach, prawda, natknął się na takie ogromne światło, nie jest to bliżej sprecyzowane.
Mhm. Mhm.
Ja mam ten cytat właśnie w mojej bodajże chyba drugiej książce, ale będzie też dodruk mojej pierwszej i ten cytat też będzie ponownie dodany. W każdym razie to było światło na tyle mocne, tak oślepiające, że zwyczajnie oni się tego strasznie przerazili. No i on o tym wspominał w swoich tam jakichś zapiskach. Kolejną taką obserwacją mam tak samo z Cisnej, to jest 1908 rok i dalej to jest ta sama góra Wisiel, czyli dzisiaj współczesna góra, to jest Wielkie i Małe Jasło koło Cisnej.
Mhm. Mhm.
I co? I tam właśnie pan o nazwisku Jan Strawski, o tak tutaj mam teraz na bo sobie się posiłkuję właśnie tą historią tego pana. Mieszkaniec Przeworska napisał właśnie w liście do swojej córki o tajemniczym świetle, które zauważył właśnie nad Wisielem. I oni wracali z Krzywego do Cisnej i tutaj o tyle jest taka ciekawostka, że mieli podobne zjawisko jak Fredro, tyle że to zjawisko wywarło straszny wpływ na konie i te konie po prostu nie chciały w ogóle się ruszyć, nie chciały iść. No, takie wyjaśnienie było w dawnych czasach, że no mogły to być po prostu palone zwłoki na tej górze, prawda? Ale co ciekawe, Jeszcze w latach 50. widywano takie zjawiska tam świetlne właśnie w okolicach Wielkiego Jasła, a ja z 2015 roku mam relację dwojga turystów, dziewczyna z chłopakiem, która wręcz została przepędzona ze szczytu tej góry przez dwie takie pomarańczowo-czerwone kule światła, które ich po prostu ścigały.
Mhm. Mhm.
Także to jest taka obserwacja, obserwacje, które są takie najstarsze, które posiadam w archiwum, ale też taką fajną i taką bardzo, no chyba troszeczkę znaną w ufologii obserwacją, zdarzeniem.
Mhm.
To jest historia, co prawda nie z samych Bieszczadów, prawda, ale z Sanoka.
Mhm.
To jest dość blisko położone.
No, za chwileczkę Bieszczady będą od Sanoka, bo to już jest kawałeczek, rzut kamieniem, nie?
Tak, to można powiedzieć taka brama Bieszczadów, prawda? Ale to jest o tyle ciekawe, że ja w 2009 roku natknąłem się na taką panią, która w 1946 roku, to jest ciekawostka, wtedy jeszcze słowo UFO nie funkcjonowało w ogóle w Polsce i w zasadzie prawie na świecie, bo dopiero 47. I oni w lipcu 46 albo 47, to tak mniej więcej to są ten przedział czasowy. Dziewczynka miała 10-12 lat, jak sobie przypominam. I ona wybrała się do sadu na ówczesnej ulicy Daszyńskiego w Sanoku. Tam jest, ta ulica dalej ma tą samą nazwę, tylko tam w tym miejscu, gdzie był sad, znajduje się galeria Sanok. I co ciekawe, tam było około 10-12 osób i w pewnej chwili gospodarz, właściciel tego sadu nagle no, tam zawołał, że w górze coś dziwnego jest. I ona mówi, jak odwróciła głowę do góry, zobaczyła taki no, metaliczny, taki dość duży krążek kilkumetrowej średnicy, który no, może nie wirował, tylko że tak chciał się na boki. I to było tyle, mówi, ciekawe, że on się tak pomału, pomału wznosił do góry i po prostu znikł.
Mhm.
Nie to, że odleciał, tylko znikł. No, także to była taka obserwacja bliskiego spotkania pierwszego stopnia, ponieważ ten obiekt według relacji tam świadka, z którym rozmawiałem osobiście, a ta pani już nie żyje, kilka lat temu zmarła, no to ona mówi, że to dość nisko było, to nie było tam rzędów kilometrów, ona maksymalnie mówi maksimum między 50 a 100 metrów, ale raczej się skłaniała, że tak około 50 metrów to było bardzo nisko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także to była taka bardzo ciekawa historia. No w tamtym czasie sobie też te starsze osoby, które były na tych zbiorach, sobie wyjaśniały, że to może coś sowieckiego, prawda, że no nikt...
Równie dobrze mógłby to być drony jakiś, jakby to w nocy było, nie?
Tak, oczywiście, tak.
No bo w nocy zobaczysz światła czerwone i kurczę, nie wiesz, co to jest, nie?
Tak, ona była o tyle tutaj tym zdziwiona, że to po prostu znikło, nie odleciało, a normalnie tak jak, no jak klasyczne UFO ma to w sobie w swoim założeniu, że znika jak przy włączeniu żarówki i koniec, prawda?
Mhm, mhm.
Także to jest taka historia właśnie 46-47 rok. Mam też fajną relację, co prawda ona pochodzi właśnie z USA, ja się natknąłem na tą historię na UFO Evidence, takiej stronie internetowej. Co prawda pisałem do świadka, ale nigdy nie dostałem odpowiedzi. Ale natomiast mam tylko tą historię tego człowieka, który mieszkając w Zagórzu, to jest też w zasadzie można powiedzieć brama Bieszczadów, w 60 roku zobaczył podczas wypasu bydła, zobaczył przelot 5 takich klasycznych obiektów UFO. To były takie krążki.
Mhm.
które on jakby widział troszkę od dołu, natomiast jego siostra, która była nieco dalej, widziała właśnie, że z innego kąta, w innym miejscu, że te obiekty mają takie jakby małe kopułki. Także to było też takie bardzo ciekawe.
Mhm.
Też fajną historię otrzymałem z okolic Dwernika. Ja z tym panem osobiście przeprowadziłem rozmowę. Historia miała natomiast miejsce w 1974 roku. To jest ta słynna taka, nie wiem, może Arturze pamiętasz tą taką chatkę na Kolibie, wiesz?
Tak, tak.
No, ona jest co prawda teraz już zmieniona, bo ona w dawnych czasach troszkę inaczej wyglądała. I właśnie tego dnia ten pan wracał po prostu z rębu lasu, prawda, tam wracał na Kolibę i natknął się przy cmentarzu prawosławnym, tam tych cmentarzy wiadomo jest dość dużo różnych tam porzucanych w zaroślach, natknął się na coś takiego bardzo dziwnego, to znaczy on jak dochodził do cmentarza, poczuł się tak jakoś, mówi, bo to było, jeszcze dzień był, ale już się tak ściemniało, poczuł tak się nieswojo, po prostu tak jakby tymi nogami nie mógł ruszać, tak jakby mówi w jakiejś wodzie.
Mhm. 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 Mhm.
No ale no, wszedł na ten cmentarz i zobaczył nagle po prawej stronie, że niedaleko zakrzaczeń wiszą takie dwa jajowate obiekty.
Mhm.
One nie dotykały ziemi, one miały między 3 metry średnicy i 1,5 wysokości. Blade światło, nie rażące, nie rzucające żadnego cienia, to jest też ciekawostka. No i wtedy został jakby sparaliżowany. Chciał uciekać, ale dosłownie nie mógł. Nie wiadomo, czy ten wpływ na to wywarły te obiekty, te zjawiska, czy po prostu coś innego. W każdym razie potem gdzieś jakąś tam rzeczką przebiegł, szybko dostał się do tego schroniska. Tam <laughs> zupełnie blady, podobno przerażony, bo ci koledzy opisywali go bardzo bladego, przerażonego. Oczywiście tam <laughs> się nawodnił odpowiednim trunkiem, bo nie mógł sobie tego jakoś wytłumaczyć. No w każdym razie taka obserwacja ma miejsce właśnie na tamtym cmentarzu. I co ciekawe, on postanowił, bo to było w marcu, jak się teraz przypominam, 74 roku, on postanowił, że na drugi dzień zobaczy, czy tam nie ma jakichś śladów, ale mówi, podszedł, mówi, i to była dziwna sprawa, bo to był 74 rok, gdzieś niedaleko tam była jakaś droga i mówi, że niedaleko tej drogi zobaczył właśnie tego miejsca, gdzie były te obiekty, zobaczył, mówi, jakichś takich ludzi ubranych na czarno i samochody czarne stały, takie bardziej takie, no, lepszej jakości.
Mhm. Pogrzebowe.
No i to było jeszcze o tyle dziwniejsze, że on z tego miejsca znowu uciekł i przyszedł na kolejny dzień i zobaczył, że w tym miejscu było nastawianych takich charakterystycznych pełno tych takich kamyczków w kształcie stożka, gdzie turyści ustawiają w Bieszczadach i nie tylko, prawda?
Mhm. Mhm.
To nieraz na tych potokach, na tych strumykach tam stoją.
Mhm.
No, tylko że to było w różnych takich jakby takich formacjach ustawione.
Mhm.
No to taka była no, dla niego zagadka, o co tu chodziło.
Mhm.
Czy to była jakaś sekta? No ale dobra, ale czym sekta sektą, ale czym były to te zjawiska, te obiekty?
Mhm.
To było takie dla niego bardzo zadziwiające. Nawet chyba bodajże ten pan Jak sobie przypominam, to występował, krótko o tym mówił w tych opowieściach Bieszczadu, jak sobie wspominam na Polsacie, tylko troszeczkę to inaczej wtedy z jego ust brzmiało.
Mhm, mhm, mhm. No w ogóle jest ten serial, wiesz, ten serial Bieszczady, to ja sobie oglądam, bo to jest coś, co powiem ci szczerze, no przypomina mi moje dzieciństwo, ale to co mówię, to jest też takie, szczerze mówiąc, tajemnicze, no nie?
Tak, tak.
Dużo tajemnicy w sobie Bieszczady kryją.
Mhm.
Jest to dosyć, powiem ci szczerze, oryginalna sprawa.
Dokładnie. No powiem ci, że ja za każdym razem, kiedy tam jestem, to zawsze czuję taki dreszczyk, wiesz, emocji, adrenaliny. No bo no, tam coś faktycznie jest magicznego i za każdym razem, kiedy tam człowiek jest, no to no, ja się na przykład doskonale tam relaksuję, wiesz, jeżeli ma taką jakiegoś stresa, jakiś po prostu, no jakiś taki stres życiowy, to człowiek bierze plecak, siada w samochód i czas jest w tych Bieszczadach, bo ja niedaleko mam, ja dosłownie maksymalnie półtorej godziny i jestem w Bieszczadach, także nie mam tak jak nie, bo nie wiem, ty masz to trochę dalej, prawda?
Mhm. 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 No właśnie, ja to powiem ci szczerze, że akurat kobieta mego życia jest z drugiego końca świata, bo jest z RPA i ona powiedziała, że właśnie w dwóch miejscach w Polsce nie było.
A, kurczę.
Jedno to Sopot, a drugie Bieszczady. No i musimy się też kiedyś gdzieś wybrać w Bieszczady.
Mhm.
Chociaż wiesz, Bieszczady są na tyle tajemnicze, że one ogólnie no, też są i polskie Bieszczady, i ukraińskie Bieszczady, bo to są Karpaty w sumie, nie?
Mhm, tak.
Więc wiesz, no one mają taką w sobie właśnie swoistego rodzaju dzikość, tak bym to powiedział, nie?
No tak, to jest jedyny taki teren, zakątek.
Dzikość, surowość, jak to tam nazwać, nie? A teraz widzisz jeszcze, proszę ciebie, mam komputer włączony, wyobraź sobie i tak jak rozmawiamy, to wyskakuje mi reklama, nie wiem, co tu jest namierzalne albo coś, hotele w Bieszczadach, Trivago, znajdź idealny hotel.
A widzisz.
No nie?
No popatrz.
No nie? Ja już się zastanawiam, czy nas wszędzie gdzieś namierzają, czy coś tam, bo tak jak grzebię gdzieś tam, wiesz, po internecie i potem na przykład podobne rzeczy czy reklamy wyskakują, to nie ma problemu, ale my o czymś rozmawiamy, a tu mi reklamy wyskakują i to jest po prostu.
A to akurat, no to ciekawe, no może to jest jakieś takie zaproszenie do tego miejsca. Ktoż to wie, ale jeszcze ci, Arturze, chciałem takie wspomnieć taką historię, którą mam, co prawda niedawno ją otrzymałem.
No właśnie. Mhm.
To był rok 2020, mieszkaniec Śląska przebywał wtedy w okolicach tam Soliny, tylko bardziej ten kraniec południowych stron Soliny, Jeziora Solińskiego.
Mhm. Mhm.
I on zobaczył coś takiego, co go po prostu no, totalnie zaskoczyło, bo mówi, był ładny taki, znaczy ładny, on właśnie nie był ładny dzień, to był taki trochę pochmurny. Pojechali z kolegami tam no, po prostu popoczywać, połapać ryby. I mówi, <laughs> nagle po prostu patrzy, a tam leci coś takiego, co mówi, no ciężko sobie w umysł w ogóle gdzieś tam wcisnąć, że tak ujmę. I mówi, to była taka klasyczna postać, mówi, w cudzysłowie tak kosmonauta, na siedzący w takim fotelu latającym. Taką historię pamiętam, opisał Fiebak, John Fiebak, pamiętam, w którejś z swoich książek, jak właśnie dwie osoby widziały takich latających takie postacie na fotelach, które poruszały się w lesie.
Mhm.
No i właśnie to coś podobnego było.
Mhm.
No dobra, ja mówię, proszę pana, ale no może to był dron, bo dzisiaj to są już takie numery z tymi dronami, że naprawdę trzeba być bardzo sceptycznym.
Mhm. Mhm.
Ale mówi, no okej, dobra, może dron, tylko że to po prostu tak szybko się poruszało i nie było to małe, to było dość wysokie, mówi, jakieś 400 metrów od niego, widać było wyraźnie, no tak jakby taką twarz, te ręce, nogi, wszystko w takim kombinezonie i to poruszało się właśnie tam na krańcach z południowej strony Jeziora Solińskiego na, już nie pamiętam, musimy patrzeć, w którym to kierunku, wiem, że na południe to poleciało. A on nawet w ogóle szukał w internecie tych jakichś informacji, może gdzieś ktoś coś innego zobaczył, podobnego, ale tak jak w przypadku takich rzeczy, no przeważnie to, i co dziwne, mówi, kurde, no mówi, że wtedy akurat nie było żadnego kolegi koło niego, bo on poszedł jakby się ochlapać do tego jeziora, po prostu umyć ręce.
Mhm. Mhm.
No i to wtedy zobaczył. Także wiem, że takich historii, ja wiem, że jeszcze takich historii jest dużo więcej, bo swego czasu rozmawiałem z takim człowiekiem, no, który tam od lat mieszka i tylko, że wiesz, Arturze, no, sprawa była taka, że te osoby były może wiarygodne, tylko po prostu w tym momencie mocno trunkujący ci panowie byli i no taka była
Mhm. Tak. I to podważa też autentyczność, nie?
tak, taka sytuacja, ale powiem ci tak jedno, że nie skreślam ludzi, którzy są po jakimś tam drinku, jak to się mówi, bo znam osobiście bardzo wiarygodne mi znane osobiście osoby, które niewielkiej ilości alkoholu spożyły, a jednak zobaczyły czegoś, doświadczyły czegoś dziwnego.
Mhm.
Być może nawet to jest nawet klucz do tego, prawda, że jak coś, no tak samo z narkotykami.
Ale możliwe, może wchodzisz na inną orbitę, może inaczej patrzysz. Ja ci powiem coś takiego, no ja ci podam takie dwa przykłady.
Tak, tak.
No, jeden przykład to była taka sytuacja, tata mi opowiadał, że akurat przyszedł do niego kolega z pracy, który tam wypił może z jedno piwo, może dwa.
Mhm.
Nie był to nie wiem jak pijany albo coś tam człowiek, tylko wypił z jedno czy dwa piwo i mówi, słuchaj, muszę pojechać na działkę po prostu i dajmy na to z samochodem. Z taką przyczepką, ale ja nie mogę, bo wypiłem tam jedno czy dwa piwka.
Mhm, mhm.
Jakbyś mógł poprowadzić, masz tu kluczyki, masz ten, pojedziemy razem. No ojciec wsiadł za kierownicę i pojechał tam, no ale potem chciał tą przyczepką, wiesz, wkręcić, no nie, ale mój ojciec nigdy nie jeździł samochodem z przyczepą, znaczy nie tyłował jakoś tam, nie, za specjalnie wtedy, jeszcze potem gdzieś tam z przyczepą kempingową jeździł. No i wiesz, co się zginał, to ta przyczepa się inaczej zginała, nie potrafił w ogóle tyłem wjechać z tą przyczepą, nie? No wiesz, no nie, a tamten, wiesz, po pijaku wsiadł, pyk, pyk, pyk i wjechał, no nie? Czy tak samo pamiętam tą znaną, wiesz, powiem ci szczerze, aferę, która była, że był tam jakiś lekarz, chirurg i ten lekarz, chirurg, no tam czy był alkoholikiem, czy nie alkoholikiem, ale bardzo często lubił dużo wypić. I pomimo tego, że wypił dużo, to on robił bardzo często operacje. I potem była sytuacja, że coś tam, ale się wydarzyło, nie tak, żeby on kogoś skrzywdził czy coś, tyle tylko, że ktoś na niego doniósł, no i potem sprawa była w sądzie, że on po pijaku robi operację, no nie?
Rozumiem.
I pamiętam,
No ale nikogo nie skrzywdził, nie zrobił niczego, prawda, wbrew sztuki lekarskiej.
niczego nie zrobił, nic niczego nie zrobił i tak dalej. No i tutaj była sytuacja taka, że Na zeznaniach w sądzie właśnie jego kolega lekarz powiedział, że słuchajcie, ja wolę, żeby on mnie ciął po pijaku niż ten drugi na żywca, na trzeźwo, nie?
No rzeczywiście.
No nie? To też jest prawda, to też jest prawda. Tak samo jak była kiedyś inna sytuacja, że był gościu, który podawał się za lekarza, w ogóle studiów medycznych nie skończył, no a robił też operacje i wszystko.
Tak, tak.
I ja ci powiem uczciwie, ja takiemu gościowi to bym bez studiów dał od razu dyplom, nie?
Mhm. Ja ci powiem tak, ja ci powiem, Arturze, że właśnie a propos jeszcze dawnych czasach, jak byłem w ufologii, tej takiej, dawniej ufologia była bardzo aktywna, wiesz, taka prężna i raz żeśmy rozmawiali tam z chłopakami, wiesz, na spotkaniach UFO Forum we Wrocławiu, czy tam w Krakowie, właśnie te tematy związane z osobami, które są w jakimś stanie, prawda, no, pod wpływem alkoholu, już nie mówię o takich typowych zgonach, no bo to wiadome, ale gdzieś tam jakieś niewielka ilość alkoholu.
Jak on się sam na... Mhm. Mhm, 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 mhm,
Ja na przykład byłem takim skory, że ja bym nie wykluczał takich relacji. Tym bardziej, że jest kilku świadków.
mhm,
Nawet wiem, że DamianTrela ma w swoim archiwum takie przypadki, gdzie chyba ktoś tam pod wpływem widział bardzo ciekawe zjawiska. No ja na przykład tak samo w 98 roku, kiedy żeśmy chodzili z moim kolegą w okolicy zakładów magnezytowych na obserwację nieba.
mhm,
I no pamiętam, no jak jeszcze młody chłopak, prawda, no to się wzięło to piwo z sobą, żeby się nieraz tam po prostu napić.
mhm,
No to i wtedy żeśmy widzieli naprawdę niesłychane zjawisko, które nas oświetliło z góry. No niebo było zachmurane całe, prawda, pochmurzone, a tu nagle na nas światło padło, takie no dość potężne.
mhm.
Zresztą ja widziałem potem, jak coś spadało, takie jakby taki prostokąt w kolorach tęczy, no to nie żaden był fajerwerk czy bolid, bo tam w ogóle domów w ówczesnym czasie nie było, to był 98 rok.
Tak.
Także no dobra, no też może powiedzieć, no słuchaj Arek, wypiłeś piwo, no i coś ci się tam pomieszało, tylko dobra, tylko ja to miałem, ja to widziałem, to samo widział mój kolega, jeszcze oprócz tego mieliśmy, no nie wiem co tam się stało, ale nam się roztelepały normalnie kolana w tamtej chwili.
Mhm, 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 mhm,
Nie wiem, czy ze strachu, czy... Ale to było naprawdę zaskakujące zjawisko, przyznam.
mhm,
Zresztą nie pierwsze tam jako magnezytów, które ja osobiście widziałem i dokumentowałem, czy tam rejestrowałem na kamerze. Także tak mówię właśnie, że mój informator z Bieszczadów mówił, że zna takich ludzi, którzy tylko że są właśnie, tak wspomniałem, mocno rynkowi.
mhm.
I tu jest taka kwestia, że no ja generalnie ich nie zaliczyłem do mojej książki, bo nie chciałbym, żeby potem czytelnicy mi zarzucili, że na jakieś naciągane
Tak, że jakiś bierzesz pod wpływem alkoholu, nie?
tak, jakieś naciągane sprawy tam wrzucam do... Znaczy mógłbym oczywiście to też pominąć, prawda, że w publikacji, że no słuchajcie, no gość, ale staram się zawsze to opisać jak najbardziej dokładnie, jak tylko mogę.
No, że on se wypił. Mhm,
Także wiem, że takich historii jest bardzo dużo, bo jedna z moich tych informatorek, która też była, ona co prawda w Anglii mieszka, ale w 2020 chyba roku albo w 2021 też była w Bieszczadach u swego znajomego. Ja tutaj nie będę może podawał nazwiska, bo to jest osoba mocno rozpoznawalna w Bieszczadach i w ogóle w telewizji. I właśnie tam gdzieś nocowała u niego i <laughs> zobaczyła dwie takie potężne świetliste kule niepodal góry.
mhm,
To była odległość około 200 metrów. Chciała to nagrać telefonem, wszystko wysiadło. Tak, to się często odbywa, no, ma takie miejsce podczas obserwacji UFO.
mhm,
Ja też taką historię miałem. Także no to tylko tutaj mówiło, że mimo lat jednak to zjawisko jest wszędzie tak naprawdę widywane, tylko że badacze tak jak ja, czy Damian, czy inni podobni, no ciężko dotrzeć do niektórych terenów, do niektórych ludzi. Na przykład mamy teren Podkarpacia, ale więcej ma z Bieszczadów relacji niż z północnej części Podkarpacia, czyli Kolbuszowa, tam Nowa Dęba, te okolice.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tam praktycznie no to jest taka no mapa biała taka, prawda, ta ufologiczna Podkarpacia.
Mhm.
Sam to mam no strasznie mało historii, a wiem, że ponoć są bardzo ciekawe rzeczy, tylko tak z informacji drugiej, trzeciej ręki.
Mhm. Może też jest tak, że w tej chwili nas słuchają osoby, które są z Bieszczad. To jeżeli coś by się wydarzyło albo jakieś tego typu zjawiska byłyby widziane, to będziemy wdzięczni za każdy komentarz.
Oczywiście, pewnie, że tak. Mhm.
No nie, będziemy wdzięczni za każdy komentarz, ponieważ mówię, jest to taki teren nieodkryty, a jak ktoś tam jest sam u siebie, to zwraca uwagę na pewne rzeczy troszkę inaczej niż osoba, która z doskoku tam podjedzie. Tak więc to jest też taki, ten nasz dzisiejsze spotkanie wieczorne, bo już zbliża się ku końcowi, to mamy taki apel, że jeżeli właśnie ktoś tam jest z Bieszczad, dajmy na to, a o pewnych kwestiach wie pewne rzeczy, chciałby się skontaktować, czy z Arkiem, czy tutaj ze mną, ja to podeślę Arkowi, to nie ma sprawy, zawsze.
Mhm, dzięki.
To będziemy wdzięczni za komentarz, jak będą komentarze merytoryczne, to jak najbardziej zawsze na takie czekamy, nie?
Oczywiście, ja tak samo się dorzucam do tej listy, którą tutaj podałeś i też bym apelował do słuchaczy, że jeżeli posiadają jakieś historie na temat UFO i różnych dziwnych zjawisk takich paranormalnych, czy na przykład jakichś legend, czy podań ludowych bardzo takich interesujących, które konotują z współczesną ufologią, to bym był też bardzo zadowolony, gdybyście się do nas tutaj zgłosili.
Pozdrawiamy serdecznie, dzięki ogromne Arku za ten troszeczkę czasu.
Dziękuję, dziękuję bardzo, dziękuję. Do usłyszenia, pozdrawiam wszystkich, hej.
Pozdrawiamy.